Tylko jeden procent widzów zna odpowiedź na te pytania.
Jakie?
No zobaczysz. Czy pan Mariusz, czyli ja, chodzi do szkoły S P trzy, S P, S P trzy, S P dwa czy S P jeden? Czekamy. Poprawna odpowiedź to S P trzy, S P dwa. Poprawna odpowiedź to S P dwa albo może S P trzy, nie wiem. Bo byśmy mieli za dużo odpowiedź, żeby mnie łatwo tak znaleźć. Kolejne. Czy kiedy zaczął, kiedy pan Mariusz zaczął karierę, czyli nagrywanie? Trzy. drugiego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego, dwunastego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego, czy może dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dwudziestego, dwa tysiące dwudziestego drugiego? Poprawna odpowiedź jest drugiego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Kolejne pytanie. Trzy. Pan Mariusz, czy pan Mariusz robi fajne filmy? To odpowiedź, co odpowiedział, zostawiam dla was, widzowie. Pi-, więc piszcie. No i róbcie róż-, różne rzeczy. Może stanie się memem. Nie wiem, ale zróbcie to dla mnie, widzowie. To z tym pytaniem dużo, dużo małych, dużo małych dzieciaków mieli z tym problem. Ale więc dobra, to na razie, albo wiesz co, wiecie co, widzowie, jeszcze jedno pytanie. Czy pan Mariusz nagrywa cringe'owe filmy? Tak czy nie? Też dla was. Więc na razie i cześć i czołem i czekam na odpowiedzi. Na razie!